A tu już zrobimy, bo, bo się rozgadamy i nic nie zrobimy. <laughs>
Dobra, bo ty tam byłaś ten fitness, bikini, tak? Czy to, to tam?
Bikini fitness i fitness gimnastyczny.
No to już będziesz mówiła tam.
No.
Już więcej sama będziesz mówiła.
Dobra.
Dobrze. Już się nagrywa generalnie.
Czyli zaczynamy.
Powiedzmy. Ja pierdolę, zawsze mam stresa na początku.
Tak, to ja już nawet nie mam, dawaj.
No to... to...
Dawaj, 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 zaczynamy. <laughs>
Dobra, chwila.
Mhm. <laughs> Poczekaj, bo się głupawka chyba mnie wzięła. Uff, dobra, nagrywamy. <laughs> No nie patrz na mnie, tylko tak.
No nie, kurwa, nie. Nie. Nie.
A dobra, bo to musisz na mnie patrzeć, okej. Cicho. Okej. <clears throat>
Witam serdecznie. Dziś zapraszam Was na wywiad z gościem specjalnym. Jest to najładniejsza, najsympatyczniejsza zawodniczka w K S W, Anita Bekus. Cześć.
Dziękuję. Miło mi. <laughs>
<laughs> Anita, pierwsze pytanie takie rozluźniające. Jak zdróweczko u Ciebie?
E, zdróweczko twu, twu, żeby nie zapeszać. E, bardzo dobrze. E, nic się nie dzieje, żadnych kontuzji, a więc e, mam nadzieję, że już tak zostanie. <laughs>
No to by tak zostało, życzę Ci tego. Zacznijmy może troszeczkę od początku. Chciałbym, żebyś opowiedziała moim widzom, jak to się u Ciebie wszystko zaczęło?
Mhm.
Od czego, skąd sport, twój początek, co to było?
Mhm. Mhm.
Jak długo w ogóle już w sporcie jesteś?
Mhm. A więc od początku, <laughs> e, tak naprawdę ja w sporcie jestem już tak od najmłodszych lat e, e, dziecięcych, bo, bo, bo mm, tak zaczynałam sobie, ja zawsze taką byłam duszą sportową i zawsze lubiłam rywalizować, także gdzieś tam zaczynałam od jakichś, nie wiem, wszelakie konkursy szkolne, międzyszkolne, to zawsze brałam w nich udział. W podstawówce mm, moja pani od W F u chyba, jakie miałam, ja teraz nie pamiętam dokładnie, ale mm,
Ale pozdrawiasz w każdym razie.
tak, pozdrawiam panią Marlenkę. W każdym razie pani od W F u mm, prowadziła zajęcia takie gimnastyczne, taneczne, no i ona gdzieś tam zobaczyła, że ja taka sportowa i się zapytała, czy mam chęć przyjść, zobaczyć. Ja oczywiście przyszłam, zobaczyłam i tam się zaczęło od takiej gimnastyki, tańców, jeździłyśmy na takie szkolne pokazy, właśnie jakieś mecze, takie rzeczy. Potem, nie wiem, chyba po dwóch latach gdzieś pani Marlenka też wystawiała dziewczyny na fitness gimnastyczny.
Mhm.
Fitness gimnastyczny to jest układ dziewięćdziesiąt sekund przy muzyce właśnie z elementami gimnastyki, połączone to wszystko tańcem. Plus do tego druga runda jest ocena sylwetki, no i sobie wystartowałam w tym i chyba na pierwszych moich zawodach zajęłam na właśnie Kujawsko-Pomorskie chyba to było, Mistrzostwo Kujawsko-Pomorskie, tak? I zajęłam tam chyba, no na podium na pewno, nie wiem czy drugie, czy, czy trzecie miejsce. No i tak złapałam bakcyla, zaczęłam startować sobie w fitness gimnastycznym przez siedem lat, zdobywając właśnie takie fajne tytuły Mistrzostwa Europy, właśnie medale Mistrzostw Polski, świata też, bo jeździliśmy dużo, zwiedzaliśmy świata tam, także, także to tam mi fajnie właśnie, właśnie dosyć fajnie szło.
Mhm.
Następnie się wyprowadziłam do Wielkiej Brytanii już takim już w wieku dziewiętnastu lat, tak, to już, już takim do, do, dorosłym życiu, tak, znaczy dorosłym, dorosłym, te, dorosłym to mam teraz, jak mam trzydzieści cztery lata, ale wtedy mi na tamten czas mi się wydawało, że dorosłym.
Dorosły już. <laughs>
Mm, Wyprowadziłam się do Wielkiej Brytanii i tak jakby czegoś mi też brakowało już tam. E, tam pojawiła się, pojawiły się takie nowe właśnie zawody bikini fitness, znaczy to już trwało trochę dłużej, ale gdzieś tam dla mnie to było nowe. Bikini fitness, tam była tylko ocena sylwetki, ale był to taki, jest to taki bardzo kobiecy sport, bo ocena sylwetki, gdzie ona ma być umieśniona, odtłuszczona, ale nie tak jak kulturystyka, nie tak jak body fitness, a więc taka naprawdę delikatna odmiana, ale wszystko, proporcje, wszystko musi być zachowane, plus do tego jeszcze tak naprawdę na scenie jest oceniana i sylwetka, i ogólny taki wygląd.
Mhm.
Także tam sobie wystartowałam i kurczę, zajęłam, pojechałam na moje pierwsze zawody, zajęłam pierwsze miejsce na, e, to było East Midlands, no, na pierwszych moich zawodach, gdzie ja się też tak troszkę bałam, bałam się tego troszeczkę, bo um, tak, jak na debiutantkę i poza tym ja też byłam Polką w Wielkiej Brytanii, także no różnie czasami to bywa, no nie?
No to ładnie, to, to rewelacja. Jak na debiutantkę, kurczę? Tak, no.
E, a więc, ale pojechałam i wygrałam je, dostałam zaproszenie na Mistrzostwa Wielkiej Brytanii, na, na, na Mistrzostwa Wielkiej Brytanii byłam druga, pośród naprawdę już też utytułowanych zawodniczek, a więc fajnie mi się to tam ułożyło.
Mhm.
No i tak startowałam, startowałam, zostałam też mistrzynią Europy, e, przepraszam, wicemistrzynią Europy, e, gdzieś tam w juniorkach też byłam wicemistrzynią świata, a więc w, startowałam na e, takich prestiżowych zawodach Arnold Classic. E, tam się dostałam też, tak, tak, e, tak, także no naprawdę, naprawdę fajną przygodę miałam, ale gdzieś tam już e, po kolejnych jakby siedmiu latach mi się chyba co siedem lat zmienią dyscyplinę.
No, no to już jest, no to już taki prestiż jest w tym wszystkim.
<laughs>
No właśnie, dlaczego M M A?
No właśnie mówię, że po tych siedmiu latach, latach już mi, już mi, już mi się gdzieś to troszkę, gdzieś się wypaliłam i czegoś mi brakowało, tak żeby pokazać swój charakter. No i mój obecny partner wtedy trenował mieszane sztuki walki. Z Wielkiej Brytanii wracaliśmy do Polski, bo on właśnie dostał kontrakt na walki, znalazł klub w Polsce. <laughs> A więc No a więc gdzieś tam spróbowałam sobie na treningu boksu. Tam mi się oczywiście spodobało, bo ja zawsze myślałam o tym, żeby spróbować takich mieszanych sztuk walk, ale no nie miałam czasu, bo byłam zajęta fitnessem. Poszłam na pierwszy trening boksu, nie wiem, po dwóch tygodniach już mi się, już chciałam więcej, więcej, już mi ten taki podstawowy, podstawowy boks dla kobiet jeszcze, gdzie tam były takie kompletne podstawy.
Mhm.
No wiadomo, jak jesteś sportowcem, to chcesz co, coraz wyżej, tak.
Tak, chcesz więcej, no.
I, i też już masz inne przygotowanie fizyczne, a więc gdzieś tam te zajęcia już takie były dla mnie nudne po prostu. Poszłam, no to trener powiedział, że Anita, przyjdź sobie na, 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 na grupę już taką zawodników. Poszłam tam, miałam przyjemność trenować z Karoliną Kowalkiewicz, ona mi tam dużo też pokazywała, ze mną w ogóle taką amatorką, amatorką w ogóle początkującą też zrobiła kilka treningów.
Mhm.
Potem zresztą trenowałyśmy razem, a więc, a więc gdzieś tam mi też to tak, taką motywację dało, bo miałam obok siebie najlepszych.
Mhm.
No i co? No i po sześciu miesiącach chyba, bodajże po sześciu miesiącach trener mówi, żebym sobie wystartowała, że jest Alma e, Mistrzostwa Polski w M M A. To jest taki turniej, gdzie tam walczysz właśnie kilka walk.
Mhm.
No i ja tak, kurde, mówię, no podobało mi się to, na treningach mi dobrze szło, ale no taka po sześciu miesiącach, gdzie wiem, że tam zawodniczki były, na przykład startowały, były mistrzyni polskie, e, mistrzyni Polski.
No, czy nie miałeś takiego obycia z tym wszystkim jeszcze?
Tak, nie miałam tego obycia, no ale pojechałam i wygrałam. E, także tam już w ogóle też złapałam bakcyla, miałam trzy walki i wygrałam.
Rzadko.
E, i pamiętam, że chyba miałam największe limo w moim całej, w całej mojej karierze M M A na właśnie moich pierwszych zawodach. E, z taką stójkowiczką bardzo mocną, która też tam właśnie chyba była mistrzynią albo wicemistrzynią Polski z zeszłego roku. E, I też z nią wygrałam. No i tak się potoczyła kariera, potem debiut zawodowy, e, który też wygrałam. E, no i pomału, pomału.
Bo chyba y, twój debiut taki zawodowy to chyba F E N był? Czy F N?
E, nie, to był E F N. Tak, bydgoska tutaj gala, no.
Aha.
Envio Fight Night. Mhm. Z Hanią Gujwan.
A to, to tak, to kojarzę.
Tak, no.
No to wiem. Ona co roku jest u nas, y, odbywa się cały czas.
Tak, tak. Tak, tak, tak. No, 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 no.
Bo na Fenie też chyba walczyła.
Na Fenie też walczyłam, tak, z Kamilą Porczyk. E, Kamilą Porczyk, tam jeszcze miałam jedną chyba walkę, jedną dobrze mówię? A, dwie, przepraszam, dwie walki, no.
I później zaczął się wielki świat K S W.
I potem tak, po, po Fenie zawalczyłam sobie e, mm, jeszcze dla Babilonu jedną waleczkę, e, tam wygrałam, no i dostałam kontrakt z K S W. Mhm.
Ja cię o wszystkie walki w K S W nie będę pytał,
Mhm, mhm.
ale ciekawi mnie jedna walka.
Mhm.
dziesiątego września dwa tysiące dwudziestego dwa.
Mhm.
Walka z Sofii Bekisz-Wilisz.
Mhm. No, no, no.
I ja ci powiem, my już się znaliśmy.
Mhm. Mhm.
I ja, no z racji tego, że w tym K S W siedzę od samego początku, jak ono tam powstało, cały czas oglądam,
Mhm. Mhm, mhm.
I znając ciebie już jakiś krótki czas, no nie znaliśmy się jakoś, mówię, mówię mocno, ale oglądając tą walkę, znaczy zresztą my się tam jeszcze widzieliśmy na ważeniu.
Mhm. No, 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 no. Mhm. Możliwe, no, no, tak, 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 coś tak. No, ja jest, jak, jak ja jak jestem przed walką, to jestem taka wyłączona, więc y, już dużo rzeczy, rzeczy nie pamiętam po prostu.
Widzieliśmy się chwilę na ważeniu. E,
Mhm.
widzieliśmy się na ważeniu, e, tam już na ważeniu coś tam mówiłaś, że jakieś problemy chyba z wagą były, e, czy coś takiego, ale już oglądając stricte twoje wyjście do walki w telewizji, e, ja nie wiem, co to było, ale było widać po tobie, że nie jesteś totalnie sobą.
Mhm. Tak, no, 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 tak, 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 zgadza się, no. Mhm. No, no, no. Mhm. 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 No, nie byłam totalnie sobą, dlatego że nie, no.
I ja patrząc na to, nie obraź się na mnie, ale wychodząc do walki, ja już wiedziałem, że, że, że przegrasz.
Mhm. Że będzie nie tak, no. No bo no mówię, no, no tak, tak się czułam. Wtedy e, miałam właśnie te problemy z tą wagą i jakby to mnie bardzo przytłoczyło, bo nigdy mi się to wcześniej nie zdarzyło, tak pierwsza taka sytuacja. I rzeczywiście ja wiem, bo ja pamiętam, jak się czułam, jak wychodziłam do tej walki, nie było tak jak zawsze, że gdzieś tam uśmiech i taka radość, tylko już było, ja już jakby w głowie przegrałam tym, z tymi pro-, problemami właśnie z wagą, no nie?
No właśnie tam był.
I to mnie tak ten, tam mnie tam właśnie tak przytłoczyło, no i, no i taki okres był, no, że niestety.
No powiem ci, że naprawdę jak, no mi aż, mi się na to przykro patrzyło, bo ja wiem, jaka ty jesteś na co dzień, że jesteś taka energiczna i, i gdzieś tam,
Mhm. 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 No mówię, no, no, no tak, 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 było jak mówisz, no.
wiesz, no ja jeśli chodzi o, jeśli chodzi o walki, to już w ogóle jest topka, można powiedzieć, no ale no w ten dzień to ja mówię, no nie, ja nie poznaję, mówię, nie poznaję w ogóle Anity, mówię, kurczę, coś się...
Mhm. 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 No, no tak było, to, to, to prawda, no. No.
I ostatnia walka było podobnie.
E, tak, no tutaj też doszły, mówię, gdzieś tam też takie prywatne sprawy. Ja już z doświadczenia teraz widzę, że ja muszę mieć po prostu czystą głowę, być skupiona totalnie na sporcie i wtedy mi idzie najlepiej, no.
Czyli bo widzisz, bo niektórzy myślą, że, że wyjście do ringu to jest coś takiego, że idziemy, robimy robotę i wychodzimy i na to się nic nie składa, poza treningami.
No nie.
A tak naprawdę ja uważam osobiście, że jest to wiele czynników ma na to wpływ.
Mhm. No nie, no, no przy, przy, może być, słuchaj, może być super przygotowany, świetnie, naprawdę yy, na sparingach cuda niewidy robić, a wyjdziesz do walki, jak głowa nie zagra, nie pokażesz nic. Ja w tej walce też ostatniej yy, nie pokazałam nawet pięćdziesiąt procent. Miałam jakąś blokadę, żeby w ogóle przed zaryzykowaniem. Bo, bo, bo osobiście jak my się tam, nie wiem, trzymałyśmy czy coś, walka była bliska, ona po prostu więcej zrobiła. Żadna sobie krzywdy nie zrobiła, żadna tak naprawdę za dużo nie mogła zrobić. Ja nie dostałam lania, nie dostałam nic, ja po prostu byłam zblokowana, żeby zaryzykować, żeby cokolwiek zrobić. No gdzieś tam, mówię, głowa nie była w tym miejscu, gdzie powinna...
Ale to było też yy, tak, taką yy,
Mhm.
To było też spowodowane tą kontuzją poprzednią. Znaczy poprzednią, bo w sumie generalnie poprzednią walkę przed tą ostatnią wygrałaś.
Nie, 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 absolutnie. Tak, wygrałam, także nie, to kompletnie nie chodziło o kontuzję. Nie, no mówię, to głowa, mm, głowa nie pracowała, nie była w tym miejscu, gdzie powinna być. Miałam, tak mówię, swoje prywatne sprawy tam e, i, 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 i bardziej się przejmowałam nimi niż e, walką, że tak powiem. I dlatego nie byłam skupiona i...
Kiedy cię zobaczymy w ringu, w klatce?
E, jeszcze nie wiadomo, na razie są rozmowy, mam nadzieję, że jak najszybciej. W treningu cały czas jestem, e, tak, ale tak, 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 ale, ale na razie jeszcze nie wiadomo nic, no.
No to widzimy cały czas po twoich mediach społecznościowych, że... że e, jeszcze jedno pytanie, Anita, o friki. Czy jesteś zainteresowana, czy wzięłabyś udział w czymś takim? Jak na to, jak, jak, jak to, na to patrzysz?
Mm, jeszcze kiedyś jakbyś mnie zapytał, to mm, tak bardziej podchodziłam do tego wszystkiego ambitnie sportowo. Nie, że teraz nie podchodzę, ale również podchodzę e, bardzo sportowo do tego, ale mm, no jednak gdzieś tam się kwestia pojawia finansów, tak, nie oszukujmy się, że e, e, te pieniążki nie są, e, nie są za duże, nie, nie, nie przeżyjesz z tego, co będąc sportowym zawodowcem, e, no nie wiem, no chyba, że jesteś Mamedem Chalidowem albo coś w tym stylu, to, to, to może rzeczywiście gdzieś tam ci starczy. No na takim poziomie jak ja jestem jednak, no i też patrząc na mój wiek, ja mam trzydzieści cztery lata, gdzieś tam też muszę patrzeć pod kątem finansowym, także gdybyś mnie teraz zapytał, czy, czy wystąpiłabym, myślę, że za, za dobrą wypłatę mm, mogłabym wystąpić i zawalczyć.
Mhm. Ale chciałabyś wtedy walkę bardziej sportową, czy z takim typowym freakiem, influencerem?
Nie, nie, raczej fajnie, gdyby była to właśnie walka jakaś, nie wiem, z jakąś, nie wiem, czy bokserką, czy cokolwiek też z jakimś innym sportowcem, żeby nie było to z takim, no bo też nie miałoby to jakby sensu, no nie?
Mhm.
A też na pewno nie, ch- nie chciałabym tam wystąpić i robić z siebie debilki, e, za przeproszeniem. Nie, oczywiście nie tutaj nikomu nie wrzucając, bo to jest ich praca, oni tam robią show. E, ja bym po prostu zrobiła sportowe show.
Czyli generalnie walka sportowa i nie patokonferencja.
<laughs> Dokładnie.
I to tyle na ten temat freaków.
<laughs> Tak jest.
Dziękuję ci bardzo. Nie wiem, czy dobrze widziałem w mediach społecznościowych, czy szykuje się z tobą seminarium?
Mhm. Bo to jeszcze jest omawiane, bardzo możliwe, że tak, w Asura Centrum Sportowym we Włocławku. Na, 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 na razie tak, na razie były tak, na razie były takie wstępne sobie tam rozmowy.
No coś tam widziałem właśnie na mediach.
E, na razie konkret, konkretów jeszcze nie ma, mhm, ale tak, bardzo możliwe.
Ale jeszcze nic na razie, żadnych terminów. Dobra.
<laughs>
Odbijmy trochę od sportu.
Mhm.
Jak lubisz spędzać wolny czas? Co robisz w wolnym czasie? Czy masz jakąś pasję oprócz sportu?
Mhm.
Oprócz tego, że lubisz się bić?
Mhm. E, to tak zacznijmy, że jak są przygotowania do walki, to tego czasu za dużo nie ma, są tylko treningi, ale jak już jest ten wolny czas troszkę, to, to gdzieś tam próbuję też sobie e, e, gdzieś tam głowę czymś innym zająć. E, teraz na przykład zaczęłam sobie e, zajęcia pole dance, e, to też takie, mówię, na odchamienie. <laughs> E, op- Dobrze, fajnie.
A jak ci tam idzie? Siniaki pojawiają się?
E, tak, ale, tak, ale, ale ja mam dosyć...
Bo to jest taki na początku... Ale to przyzwyczajone masz ciało.
Tak, ja mam ciało przyzwyczajone i tak mi nawet tych siniaków nie widać, bo wiem, są dziewczyny, gdzie złapiesz tylko i, i są, u mnie to tam, nawet jak jest, to tam raz dwa schodzi, a więc o tyle dobrze, to też dobrze pod sztuki walki. Dobrze, bo ja mam te, mówię, takie bazy, bazę gimnastyczną, a więc gdzieś tam w miarę szybko, e, tak, jest o wiele łatwiej.
Czyli łatwiej ci.
Tak, no i też silne ciało, a więc gdzieś tam potrafię się przytrzymać na tej rurce, przy tych figurach czy coś. E, także fajnie, to mi się bardzo podoba i na pewno gdzieś tam będę dalej to kontynuować. E, e, co jeszcze lubię robić? E, bu, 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 bu. E, e,
Oprócz psów, bo masz piękne psy, które też poświęcają, zajmują ci trochę życia.
tak, tak. Mhm. Tak, tak, tak.
Eee, widać, że kochasz je.
Mhm, mhm. Tak, tak, no, no to jest jak mówię, jak moje, jak moje dziecko, że tak powiem.
<laughs>
E, także jak najbardziej e, mówię, ja traktuję zwierzę-, zwierzątka jako rodzinę i, i, i tak. No rzeczywiście są takie, mm, bo bulldog francuski to jest taka wymagająca rasa, więc trzeba się gdzieś tam nimi, nimi zająć. E, co jeszcze robię? E, ale chodzi o, chodzi, nie wiem, o pracę czy też?
Może jeśli praca, bo, bo jeśli, no, no, o pracę też mi chodziło w sumie, e, o twoje, mm, twoje tworzenie strojów bikini do, na, na zawody, bo też widać, że to jest coś, co daje ci w jakimś stopniu, no ja mi to tak, widzę, że daje ci to radość.
Mhm. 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 Tak. Mhm. Radość, tak. Radość, tak. Tak, tak. No to tak, robię stroje dla zawodniczek właśnie bikini fitness, ogólnie dla zawodniczek fitness. Eee, no a robię je dlatego, że sama tam startowałam i, i gdzieś tam jakby mówię jeszcze za, e, jak byłam młodsza, no to nie miałam pieniążków na te, na te stroje, a więc wykminiłam sobie, no jak to zrobić, no bo ja zawsze jestem taka, że nie, nie, dla mnie nie ma rzeczy niemożliwych i, e, i nie ma czegoś takiego, że ja nie mam trenera, nie mam, e, nie mam pieniążków, nie mam pieniędzy na trenera, na siłownię, na nic. Ja długo do zawodu fitness przygotowywałam się sama, nawet w domu, bez trenera, e, po prostu byłam samoukiem, e, bikini sobie sama uszyłam e, i dało radę i zostałam mistrzynią, e, wicemistrzynią Europy, wicemistrzynią świata, więc da radę wszystko, jak się chce.
Jak się chce, tak.
Tak, tylko trzeba, mówię, trzeba, czasami mi to spędza, e, mówię, sen z powiek, to rozkminianie, takie e, przemyślenie wszystkiego, no ale taka jestem. <laughs> Ale to też mówię, potem dzięki temu sama jakby sobie gdzieś tam zawsze poradzę. A więc tak, szyję te stroje, no i sprawia mi to właśnie bardzo dużą radość, bo oprócz tego, że mówię, że no ja zarabiam na te pieniążki, to jest moja praca, e, to ja lubię tworzyć takie piękne rzeczy, bo, no bo to jest piękne, te kamyczki, to wszystko.
Tak, bo ja, ty to robisz ręcznie, ja widziałem, nie?
Mhm. Tak, tak, tak. Ja szyję, szyję bazę stroju i potem najlepsza część to jest właśnie ozdabianie tych kam- tymi kamieniami, no.
Ja ostatnio, ja właśnie ostatnio gdzieś tam widziałem test, test jakości, test jakości.
Tak, tak. Świecące w pol, tak.
<laughs>
Tak, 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 no. Zgadza się, no.
No dobrze, powiedz mi jeszcze, mm, jak lubisz spędzać urlop? Gdzie lubisz wypoczywać? Czy wolisz na przykład jechać nad morze sobie, czy wolisz połazić po górach?
Mhm. Mhm.
Co ci daje więcej tak, takiej, takiego odpoczynku dla ciebie?
Mm. E, lubię bardzo i, na, i, i w góry, i nad morze, aczkolwiek w górach na przykład mm, nie miałam okazji, e, nie bywałam często, jak już do Zakopanego jechaliśmy i to bardziej e, po takich treningach, po tym wszystkim, po tych walkach zazwyczaj się jechało, to człowiek jest też pobijany, zmęczony i ty po prostu chcesz tam e, pojechać, najeść, e, odpocząć, no nie? A więc nie miałam w sumie tak okazji, gdzieś tam jak z dziewczynami kiedyś byłam, to, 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 to sobie tak pochodziłyśmy, ale to też była zima, więc nie, nie, niedaleko. E, Ale jak będę miała tylko więcej czasu, to na pewno chciałabym właśnie gdzieś tam sobie po tych górach pochodzić, bo fajny klimacik, bardzo mi się podoba.
Czyli tak wnioskujesz, że gdzieś tam jak na razie żadnych szczytów nie, nie, nie zaliczyłaś.
No nie, nie, nie.
A widzisz, a ja zaliczyłem już Śnieżkę.
Niestety, no.
Się pochwalę.
No, no. A chcieliśmy właśnie wtedy z dziewczynami się przejść, tylko było zima e, i ślizgo bardzo i nie było warunków, no.
No nie, ja akurat, ja akurat latem wchodziłem, także to jest zupełnie coś innego, aczkolwiek słońce przeszkadza też, nie?
No, no. Tak, tak. No.
Latem nie, nie wchodzi się lekko, więc y, trzeba się na pewno przygotować.
Tak, tak. Mhm.
No dobrze, Anita, ja ci dziękuję za rozmowę.
Ja również.
Myślę, że za jakiś czas się spotkamy znowu, już y, po walce kolejnej twojej.
Tak jest. Tak jest.
Ewentualnie może zobaczymy się na seminarium, jak będzie, rzeczywiście.
Mhm. Mhm.
Co, życzę ci wszystkiego dobrego, jak najmniej kontuzji, spokoj, spokojnej głowy przede wszystkim, bo to jest, tak jak mówisz, najważniejsze, tak, głowa, bo u ciebie to tak reszta treningi widać, że wszystko gra, że tak powiem, zresztą trenujesz w dobrym klubie, bo, bo jest to Octopus, także i tam też możecie pewnie spotkać z tobą na trening się umówić.
Tak jest. Dużo zdrówka. <laughs> O, właśnie. Mhm. Najważniejsze, tak. Mhm. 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 Oktopus Łódź? Mhm. Mhm. No oczywiście, że tak, tak. Zapraszam na treningi personalne również <laughs> i na pozowanie fitness, <laughs> bo też tak, tak, tak.
Także też prowadzisz? A to nie widziałem nawet.
No bo dopiero ostatnio zaczęłam, bo znalazłam, musiałam poszukać miejsca sobie, bo tam w szpileczkach chodzimy, a na przykład u mnie na sali no nie można w szpilkach, bo jest mata, a więc znalazłam miejsce właśnie tam, gdzie trenuję pole dance, e, tam jest fajna salka, dużo lustra i, i w końcu mogę sobie pozwolić, bo miałam dużo zapytań od dziewczyn, ale odmawiałam, no bo nie miałam gdzie, no nie?
No nie, no. Mhm. To fajnie. Czyli z kolei, czyli doszło ci tak naprawdę kolejny obowiązek, kolejne zajęcia.
Tak, kolejne zajęcie, tak, tak.
No dobrze, ja ci dziękuję bardzo.
<laughs>
Was zapraszam do zasubskrybowania kanału, zostawienia łapki w górę, komentowania filmu. I chciałbym jeszcze podziękować Lamar Club za umożliwienie nam nakręcenia tutaj wywiadu w tym pięknym miejscu, jakim są domki na wodzie. No co, dziękuję i do zobaczenia.
Tak jest, dziękuję Ci bardzo i do zobaczenia. <laughs>
Pozdrawiamy, trzymajcie się, cześć.